Chwała niech będzie naszemu Bogu. Ja się cieszę, że tak dzień się już kończy, a my możemy ciągle trwać przed Bogiem w modlitwie, w słuchaniu, w rozważaniu Jego słowa i mimo, że pora już jest taka troszkę niewyjściowa, to jednak troszkę gimnastyki takiej i duchowej, i umysłowej to jednak się nam przyda bardzo. Kochani, jak wiecie, kiedy mam okazję tutaj usługiwać, to opowiadam o Jezusie, jak pokazuje go Stary Testament. W jaki sposób Jezus jest objawiany na kartach Starego Testamentu jako Bóg i jako człowiek. Dzisiaj trochę bardziej na człowieka popatrzymy, człowieka Jezusa, chociaż wiemy dobrze, że to jest, właściwie nie da się tego rozdzielić, a z drugiej strony trzeba rozdzielić, bo kiedy Jezus chodził po ziemi, to chodził w pełni jako człowiek, całkowicie jako człowiek. Wszystkim tym ludzkim ograniczeniom podlegał. W sensie takim, że w danym czasie mógł być tylko w jednym miejscu. Przeżywał takie uczucia ludzkie jak strach, jak głód, jak niewyspanie. Nie wiem, czy próbowaliście sobie wyobrazić, jak wyglądała taka łódź rybacka, którą pływali apostołowie. To była taka, no, miała może 7-8 metrów długości, ale to była łódź odkryta. Powiedzcie mi, ktoś próbował spać na takiej łodzi w czasie sztormu? Kiedy woda chlapie na taki odkryty pokład? Jakim trzeba być zmęczonym człowiekiem, żeby w czasie sztormu, burzy na takiej łodzi spać? I Jezus spał, bo był po prostu tak zmęczony. Dzisiaj opowiem o Noem. Taki człowiek w Starym Testamencie, opisany, jego historia zaczyna się w 6 rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej. I czytamy tutaj tak, że Pan widział, że wielka jest złość człowieka na ziemi i że wszystkie jego myśli oraz dążenia jego serca są ustawicznie złe. Żałował Pan, że uczynił człowieka na ziemi i bolał nad tym w sercu swoim. I rzekł Pan: zgładzę człowieka, którego stworzyłem z powierzchni ziemi. Nie będzie... Przepraszam, tu mi się kartki skleiły. Począwszy od człowieka aż do bydlęcia, aż do płazów i ptactwa niebieskiego, gdyż żałuję, że je uczyniłem. Ale Noe znalazł łaskę w oczach Pana. To jest pierwsza informacja, jaką mamy o Noem. Znalazł łaskę w oczach Pana. Dowiadujemy się tu jeszcze jednej ważnej rzeczy, że tutaj są opisane dzieje Noego i jest powiedziane o nim tak. 9. wiersz 6 rozdziału pierwszej Księgi Mojżeszowej. Noe był mężem sprawiedliwym, nieskazitelnym wśród swego pokolenia. Noe chodził z Bogiem. Spróbujmy sobie wyobrazić tą sytuację. Są jacyś ludzie. Jest ich już dosyć dużo. I żyją w sposób bezbożny. Żyją w sposób ubliżający Bogu. Żyją w grzechu, ustawicznym grzechu i to takim grzechu, że Bóg żałuje, że stworzył człowieka. I jest tam taki jeden Noe, który właściwie niewiele wiedział o Bogu, bo poznanie Boga wtedy było jeszcze niezbyt takie, nazwijmy to, zaawansowane. Ale wiedział jedno. On nie chciał tak żyć. O nim jest powiedziane, że był nieskazitelny wśród tego pokolenia. On jedno wiedział, ja nie chcę tak żyć. Nie chcę chodzić drogą grzeszników, nie chcę swojego życia spędzać na bezbożności, ale chcę chodzić z Bogiem. To jedno wiedział. Tam, gdzie mieszkał, nie było żadnej większej wody. To był kraj dosyć taki pustynny. I gwarantuję wam, nie wiedział, jak się łodzie buduje. A już na pewno tej wielkości, jaką Bóg zlecił mu zrobić.
Wiecie, zbudować taką łódkę, żeby się jeden człowiek tam w niej uratował, no to ktoś, kto umie się względnie dobrze piłą i młotkiem posługiwać, jakoś by sobie dał radę. Po 20 próbach w końcu by to pływało. Ale arka tej wielkości, którą Bóg zlecił do zrobienia, tam nie ma metody prób i błędów. Tego się nie da zbudować 20 sztuk i sprawdzić, która będzie pływać. Wymiary arki, długość arki niech wynosi 300 łokci, a wysokość jej 30 łokci. Ile to jest 300 łokci? Licząc po 40 mniej więcej 5 centymetrów na łokieć. Tyle to wychodzi. To jest 120 do 130 metrów długości. Jest kawał łódki. Umówmy się. Nie ma takiej możliwości, żeby jeden człowiek pracując mógł zbudować 20 egzemplarzy i sprawdzić, która pływa. To musiało być od razu zrobione dobrze. Bez znajomości zasad hydrodynamiki i wielu, wielu jeszcze innych takich ścisłych, żeglarskich jakiejś wiedzy, on tego nie miał. Nie miał gdzie się tego nauczyć, nie miał gdzie tego wypróbować. Jedyne, co Noe mógł zrobić, to wtedy, kiedy Bóg mu zlecił zbudowanie tej arki, to po prostu Bogu zaufać. Nie było innej możliwości. Notabene Biblia mówi o tym, że za czasów Noego, przed nastaniem potopu, deszcz nie padał. Że rosa nawadniała roślinność, ale deszcz jako taki nie padał. Więc kolejna kwestia. No nie było jak w ogóle przetestować tego. Nie było żadnej rozsądnej możliwości zbadania tego, jak to ma działać. Trzeba było zaufać Bogu. A Bóg powiedział, że Bóg spojrzał na ziemię, a oto była skażona, gdyż wszelkie ciało skaziło drogę swoją na ziemi. Rzekł wtedy Bóg do Noego: położę kres wszelkiemu ciału, bo przez nie ziemia pełna jest nieprawości. Zniszczę ją wraz z ziemią. Zbuduj sobie arkę.
Chwileczkę, Panie Boże, czy ja dobrze słyszę? Rozumiem, chcesz mnie uratować, ale że tak wszystko zniszczysz? Ale tam stoi mój dom. W tym domu jest mój komputer i mój ulubiony fotel i wszystkie moje ulubione rzeczy. One tam, to wszystko zginie? No, tak. Wszystko zginie, ale ty zostaniesz uratowany. Coś mi to przypomina. Taką historię opowiedział Jezus, że był pewien człowiek, który szukał pięknych pereł. Kiedy znalazł jedną, taką drogocenną, sprzedał wszystko, co miał i poszedł i ją kupił. Bo z tej i z wielu innych przypowieści płynie nauka, że Królestwo Boże zawsze kosztuje wszystko. Królestwo Boże i ratunek w Bogu zawsze kosztuje wszystko. Dlaczego kosztuje wszystko? Dlatego, że Jezus wszystko dał. Wszystko, co miał. I w ten sposób Noe znalazł u Boga ratunek. Znalazł ratunek, zbawienie, ale jednocześnie konieczność zostawienia wszystkiego. Nie da się tego pogodzić nijak. Przez wody potopu, można powiedzieć obrazowo, Noe został przeniesiony do nowego świata. Nowego świata, w którym nie było już bezbożnych ludzi. W którym Noe został uratowany, przeniesiony jak gdyby nad Bożym sądem, uratowany, umieszczony w świecie, w którym nie ma już grzechu. Pierwszy list Piotra mówi, że wody potopu to jest obraz chrztu. To jest obraz tego czegoś, czego myśmy doświadczyli, kiedy zawarliśmy przymierze z Bogiem. Noe jako człowiek, który chodził z Bogiem, który w swoim życiu podjął decyzję, nie chce żyć w grzechu.
Nie chcę żyć w grzechu. Chcę chodzić z Bogiem. I Bóg wyratował go, ale to wymagało zaufania. Ogromnego zaufania Noego, że to, co Bóg mówi, naprawdę go uratuje. Że ta włożona praca w budowę arki nie pójdzie na marne. Że po prostu Bóg mówi prawdę. Bóg ratuje, Bóg zbawia, Bóg daje nowe życie. Przenosi do nowego świata, w którym nie ma już grzechu. Jest rzecz ciekawa, że tam, w tym nowym świecie, po potopie, tam już były tylko rzeczy od Boga. Tam już były tylko te rzeczy, które Bóg uznał za dobre. Tylko te. I ta historia. Noe, który w sytuacji potopu byłby całkowicie bezsilny. W sytuacji potopu byłby całkowicie bezradny. I Bóg wyciąga swoją rękę i daje rozwiązanie. I jak powiedziałem, potop to obraz chrztu. Zaś chrzest to list do Rzymian, 6 rozdział o tym mówi. Chrzest to obraz zmartwychwstania. I pozwólcie, że ja tak troszkę będę tutaj skakał między tymi trzema zagadnieniami. Potop, chrzest, zmartwychwstanie. Powiedziane jest o tym, że wtedy, kiedy, może ja przeczytam ten fragment, bo to jest ważne, to jest szósty rozdział listu do Rzymian. Szósty rozdział, trzeci wiersz. Tak notabene to ja tu się tak zawsze uśmiecham, kiedy czytam ten fragment, bo tu mi się Janek Czyż mi się zawsze przypomina. Czyż nie wiecie? <laughs> <laughs> Czyż nie wiecie, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa, w śmierć Jego zostaliśmy ochrzczeni? Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. Jezus jako człowiek, taki z krwi i kości, taki jak my, kiedy zawisł na krzyżu i kiedy umarł, to On naprawdę umarł, naprawdę umarł i naprawdę został złożony do grobu i naprawdę potrzebował zaufać Ojcu, że On go wskrzesi. Kiedy Jezus umarł, to naprawdę umarł. I naprawdę potrzebował zaufać Ojcu, że On go wskrzesi. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że to jest trudne do zrozumienia, bo ale przecież Jezus był Bogiem. Więc sam mógł wstać. Tak, był do tego kuszony. Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Bo cała służba Jezusa na ziemi, praktycznie każda pokusa, te największe, najtrudniejsze chwile, one między innymi polegały na tym, żeby Jezus sam z siebie coś zrobił. Powiedz, żeby te kamienie stały się chlebami. I tak dalej. Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Jezus wiedział i całe Jego życie na ziemi polegało na tym, że stał się w pełni człowiekiem, ograniczony, zgodził się przyjąć te ograniczenia, jakie ludzie mają i w pełni zaufał Ojcu. Że to, co Ojciec mówi, to Ojciec go przez to wszystko przeprowadzi. I on się zgadza to wszystko na siebie przyjąć. Zaufać Ojcu, bo to, co daje Ojciec, jest lepsze. Bo to, co mówi Ojciec, jest lepsze. I kiedy my Też w to wchodzimy. Kiedy przyjmujemy chrzest, kiedy odwracamy się od grzechów, zapieramy się siebie samego, odrzucamy to, co mówi ten świat. Nie chcemy w ten sposób żyć. No to moje stare ja krzyczy, tak? Domaga się. Ale przecież tyle fajnych rzeczy jest. Ale to, co daje Ojciec, jest lepsze. Ja w to wierzę i ja temu Ojcu ufam, że to, co On daje, jest lepsze. To, co tak jak kiedy Noe patrzył na świat, który go otacza, to był jedyny świat, jaki on znał. Nie wiedział, że może być inny. Nie znał innego. I potrzebował zaufać Bogu. To, co Bóg da, jest lepsze. Ja nie chcę żyć w grzechu. Swoje życie składam w ręce Ojca. Ufam. Ufam mojemu Bogu, że to, co On daje, jest lepsze. I ta historia Noego, ona nas uczy tego zaufania, takiego zaufania, jakie najpierw okazał Jezus, kiedy złożył swoje życie dla naszego zbawienia, złożył je całkowicie w ręce Ojca i w ten sposób nas też zachęca. Nas zachęca do tego, że ratunek jest w tym, co mówi Bóg. Nie mamy drugiego, trzeciego i czwartego życia, żeby sprawdzić, który wariant jest lepszy. Pani Wisława Szymborska, polska noblistka, taki wiersz kiedyś napisała, a potem Kora i zespół Maanam wyśpiewywali to tak w kółko, że nic dwa razy się nie zdarza i dlatego z tej przyczyny urodziliśmy się bez wprawy i umrzemy bez rutyny. No bo tak jest, to jest akurat szcziro prawda. Nie mamy możliwości sprawdzić, jakby to było, wybrać inny wariant zbawienia. Potrzebujemy zaufać naszemu Ojcu. Potrzebujemy zaufać naszemu Bogu, tak jak Jezus zaufał i tak jak Noe zaufał. Dlatego, że to, co daje Bóg, jest lepsze.
To, co daje Bóg, jest lepsze. I mówiąc szczerze, ja jestem pełen takiego radosnego oczekiwania na te rzeczy, które będą w niebie, dlatego że między innymi oczywiście, tam zobaczę też Ojca, ale jest jeszcze jeden taki mój powód. Otóż widzicie, kiedy czytam Biblię i kiedy teraz akurat rozważam list do Rzymian i tam trochę jest napisane o tym naszym starym ja, o tym, jak to nędzny ja człowiek, któż mnie wybawi z mojego ciała śmierci. I kiedy myślę sobie, Panie Boże, tak wiele mi brakuje. Tak wiele jest jeszcze we mnie takich rzeczy niefajnych. Tak wiele jest rzeczy, które, tak się dyplomatycznie mówi, nie jestem z nich dumny, tak? Więc ja wiem, że wtedy, kiedy będziemy w niebie, tam w nas będą tylko rzeczy z Boga. Tylko rzeczy z Boga, a one są lepsze. Amen.
Amen. Alleluia.